Witajcie na kanale Reforgerowy. W tym materiale omawiam ustawienia graficzne w grze. Wyjaśnię, za co odpowiadają konkretne opcje i pokażę, jak wpływają na wygląd gry oraz wydajność sprzętu. Tam, gdzie było to możliwe, przygotowałem porównania wizualne, żebyście mogli zobaczyć różnice na własne oczy. Na końcu filmu znajdziecie dwie gotowe konfiguracje graficzne, które możecie zastosować, w zależności od możliwości waszego komputera. Zaczynamy! Presety to gotowe zestawy ustawień graficznych, które można wybrać jednym kliknięciem, zamiast zmieniać każdą opcję osobno. Niska jakość, maksymalna wydajność kosztem wyglądu gry. Średnia jakość, dobry balans między płynnością a grafiką. Wysoka jakość, lepszy wygląd, ale większe obciążenie komputera. Ultra, najwyższa jakość obrazu przeznaczona dla mocnych zestawów. Tryb okienkowy określa, czy gra działa w oknie, pełnym ekranie albo bez ramek. Skala renderowania ustala, w jakiej jakości gra jest renderowana wewnętrznie. Niższa skala to więcej FPS, ale gorszy obraz. To technologia od AMD, która poprawia wydajność gry poprzez skalowanie obrazu. Zapobiega rozrywaniu obrazu, co może się zdarzyć, gdy liczba klatek przekracza odświeżanie monitora. Limit FPS ogranicza maksymalną liczbę klatek na sekundę. Zasięg rysowania to parametr, który określa, jak daleko widzimy teren w grze. Im większy zasięg, tym ładniejszy widok, ale też większe obciążenie dla karty graficznej. Głębia ostrości rozmywa tło i bliskie elementy dla lepszego efektu wizualnego. Celowniki 2D wyświetla celownik jako płaski element interfejsu, niezależnie od otoczenia. Post-processing, czyli zestaw efektów graficznych poprawiających wygląd gry.
Inaudio.
Zazwyczaj obciążają kartę graficzną. Jakość głębi ostrości określa, jak realistyczne będzie rozmycie tła.
Inaudio.
Okluzja otoczenia dodaje cienie w miejscach, gdzie obiekty się stykają.
Inaudio.
Odbicia SSR tworzy realistyczne odbicia na powierzchniach jak woda czy metal.
Inaudio.
Nakładanie cieni dodaje dodatkowe cienie w miejscach styku obiektów. Jakość sprzętowego antyaliasingu określa, jak dokładnie wygładzane są krawędzie.
Inaudio.
Wygładzanie roślinności poprawia wygląd liści i trawy. Szczegółowość geometrii modeli wpływa na ilość detali postaci i obiektów trójwymiarowych. Odległość rysowania obiektów ustala, z jakiej odległości wczytywane są elementy otoczenia. Szczegółowość detali terenu określa jakość podłoża, pagórków i skał.
Inaudio.
Szczegółowość tekstur decyduje, jak ostre i wyraźne będą powierzchnie w grze.
Inaudio.
Filtrowanie tekstur poprawia wygląd tekstur pod kątem widzenia gracza. Jakość trawy ustala, jak gęsta i szczegółowa jest roślinność. Odległość rysowania trawy określa, jak daleko trawa będzie widoczna przed graczem. Jakość cieni wpływa na ostrość, dokładność i wygląd wszystkich cieni. Odległe cienie, czyli cienie obiektów widocznych daleko na horyzoncie.
Inaudio.
Jakość środowiska definiuje jakość efektów pogodowych, mgły i oświetlenia. Format celu renderowania, czyli jakość kolorów i efektów.
Inaudio.
A teraz przedstawię moją konfigurację w grze oraz parametry komputera, na którym testuję.
Inaudio.
Jeśli macie pytania albo chcecie się podzielić swoimi ustawieniami, zapraszam do komentowania. Jeśli materiał był dla Was pomocny, zostawcie łapkę w górę i suba. To naprawdę pomaga w rozwoju kanału. Wkrótce pojawi się więcej podobnych filmów, więc warto zostać na dłużej. Dzięki za oglądanie i do usłyszenia.